Witam serdecznie, tutaj Mateusz z A M Moto. Dziś do zaprezentowania mam Hondę C B tysiąc R. W bardzo pięknym stanie. Zobaczcie, jak to wygląda z bardzo małym przebiegiem. Zaraz pokażemy, odpalimy i pokażemy z jakim. Ale zobaczcie, jak się prezentuje ten motocykl. Motocykl został sprowadzony z Niemiec, z autoryzowanego serwisu Hondy. Także naprawdę jest piękny, bezwypadkowy, absolutnie bezwypadkowy. Zobaczcie, jak wyglądają te śruby, to wszystko. On jest po prostu jak nowy. Wygląda to, jakby wyjechał z salonu, tak można też powiedzieć. Bardzo mało użytkowany. Jest to motocykl z rocznika dwa tysiące osiemnastego. Naprawdę nie ma tutaj żadnej optycznej wady. Jest po prostu piękny, bardzo, bardzo ładny motocykl. Zobaczcie, jak to wygląda. Jeżeli naprawdę szukasz pewnego motocykla bezwypadkowego, gdzie możemy pokazać zdjęcia z dnia zakupu, jak on wyglądał, a wyglądał dokładnie tak, jak go teraz prezentujemy, to zapraszamy do zakupu. Nic dodać, nic ująć. Naprawdę, zobaczcie, jak to wszystko tu wygląda. To, to widać gołym okiem, że to nie jest żaden kombinowany motocykl, tylko po prostu jest taki, jaki jest. Bezwypadkowy, sprawny, gotowy do jazdy. I jeszcze raz te wszystkie tutaj przybliżenia. Naprawdę wygląda to bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Opony, tarcze, wszystko jest w porządku. Tutaj nawet nie muszę tego pokazywać, bo naprawdę jest ok. Przebieg to jedyne dziesięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt siedem kilometrów, także naprawdę bardzo, bardzo mało. Oczywiście jest udokumentowany i palimy. Światło L E D do jazdy dziennej, więc też fajnie to wygląda. Także zapraszamy serdecznie do zakupu. Firma A M Moto jest to bezpośredni importer motocykli z Niemiec oraz z Francji. Także do zobaczenia wkrótce. Siemano, cześć.